Cześć, ja nazywam się Dawid Ściesiński i dzisiaj jestem w stroju rekonstrukcji średniowiecznego rybaka. Czemu akurat rybaka? No bo u mnie w rodzinie z rybołówstwem miał bardzo dużo wspólnego mój tata, który był rybakiem w porcie w Mrzeżynie przez dwadzieścia, przez dwadzieścia lat i zaszczepił we mnie tą miłość do morza. Rekonstrukcja historyczna przyszła troszkę później, ale również stała się ważnym elementem mojego, mojego życia i tego, kim jestem. Jeżeli chodzi o sam zawód rybaka, to rybacy towarzyszyli ludzkości właściwie od niepamiętnych czasów. Pierwsze znaleziska świadczące o tym, że ludzie łowili ryby, może jeszcze wtedy niezawodowo nie było zawodu rybaka, są to znaleziska z czasów neolitycznych, kiedy mamy pierwsze ościenie wykonane z, z poroża, pierwsze narzędzia połowowe, które później wykorzystywano przez całą historię. Ościenie, tak na dobrą sprawę, przestały być wykorzystywane w latach osiemdziesiątych dopiero dwudziestego wieku. Zostały zakazane, aczkolwiek zdarza się jeszcze teraz, że Straż Przybrzeżna czy Straż Graniczna przynosi nam ościenie jako narzędzia kłusownicze wykonane gdzieś w szopach migomatem, więc pomimo tego, że to narzędzie jest związane z całą naszą historią, to dalej gdzieś tam, gdzieś tam funkcjonuje. Później pojawiają się sieci znane już od czasów, czasów starożytnych, czyli narzędzie, które właśnie teraz, teraz wykonuję. Taką sieć się szyje ręcznie za pomocą kleszczki oraz bieży. Kleszczka jest to igła od razu ze szpulką, na którą nawija się nić. Bierza to jest taki dystans, dzięki któremu oczka za każdym razem wychodzą takie same. Teraz rybacy sieci już nie szyją. Jest to sztuka, która, która zanika, która wymiera. Ostatni rybacy, którzy potrafią te sieci szyć, już tego nawet nie robią. Jeżeli robią to tylko hobbystycznie lub tylko na jakieś zamówienie, z prostego powodu. Nie opłaca się to. Jest to proces niezwykle, niezwykle czasochłonny. Wykonanie takiej siatki zajmuje średnio około pięć sezonów jakiegoś dobrego serialu na, na Netflixie. Zależy też od tego, jakie duże oczka chcemy zrobić, jaki wymiar ma mieć, ma mieć sieć. W czasach średniowiecznych ludzie troszkę inaczej dysponowali tym, tym czasem, bo były sezony, w których było bardzo dużo do zrobienia i trzeba było Trzeba było szykować się na sezony, kiedy tego zajęć było mniej, kiedy pożywienie musiało już być, już być wyłowione, już być zachowane na czasy, kiedy tej ryby nie było. W średniowieczu w ogóle ryby bardzo mocno zyskują na znaczeniu, między innymi przez chrystianizację. Przez chrystianizację to niosło ze sobą również posty ścisłe. Taki post trwał w średniowieczu trzy dni. Tak jak teraz w piątek nie powinno się jeść, jeść mięsa, jak ktoś jest katolikiem, to tak wtedy ten post obowiązywał trzy dni w tygodniu, czyli były to poniedziałek, środa oraz piątek. Więc pozyskiwanie tych ryb choćby z tego powodu wzrosło bardzo mocno w średniowieczu, wzrosło też znaczenie pracy rybaka. A czy taki rybak zarabiał dużo? No niestety nie. Praca to była, była ciężka, była niewdzięczna, ale niestety kokosów z niej, z niej nie było. Aczkolwiek wiemy, że niektóre produkty rybne pojawiały się na stołach nawet tych najmożniejszych. Jedną z takich ryb, która zyskała bardzo dużą popularność w średniowieczu, był śledź. Z prostego powodu. Na przykład Kołobrzeg, który znajduje się nad morzem, który ma dostęp do dużych, dużych ławisk śledzia, ma również dostęp do jeszcze jednego zasobu, czyli do solanki. Solanka kołobrzeska była powodem, dlaczego Kołobrzeg stał się takim potężnym miastem i mając sól i mając rybę, można tą rybę w bezpieczny sposób przewozić nawet na dalekie, dalekie odległości. A dlaczego właśnie śledź? Jest bardzo prosta odpowiedź na to pytanie ze względu na nieporcjowalność śledzia. Co to znaczy? Jeżeli mamy większe zwierzę, na przykład krowę czy świnkę, to jej mięso ma różny smak, różną strukturę w zależności od tego, z jakiej części tego zwierzęcia pochodzi. Wszyscy lubimy, lubimy karkówkę, lubimy szynkę, wiemy o co, o co chodzi, ale jeżeli byśmy byli jakimś możnowładcą i chcielibyśmy kogoś ugościć przy naszym stole, to pojawia się problem. Problem, który nazywa się, jak poporcjować to zwierzę tak, żeby każdy z gości dostał ten najlepszy kawałek, czyli na przykład policzki, które były, były uznawane za rarytas. W przypadku śledzia ten dylemat znika. Śledź jest rybą, która ma w sobie jedną porcję. Każdy gość może się czuć tak samo ważny przez to, że dostaje całą porcję tej samej ryby. Nieważne, czy jest to bogaty mieszczanin, czy rycerz, czy władca. Wszyscy jedzą całe śledzie.
Prezentacja pyszne. Warto jeść.